Wiecie, do czego musimy wrócić? Musimy wrócić do premier kinowych o północy, jakie te wydarzenia miały aurę i jak ja je naprawdę bardzo dobrze wspominam. Niestety już od wielu lat nie ma premier kinowych o północy. Z tego co kojarzę, chyba ostatnia taka duża premiera o północy to była pierwsza część Duny. Natomiast to był wynik pandemii, tego, że te kina dopiero powracały do życia, otwierały się ponownie, więc to był troszeczkę inny przypadek, ale można powiedzieć, że tak naprawdę premiery o północy zakończyły się już dobrą dekadę temu i chyba ostatnim filmem, który rzeczywiście miał wokół siebie takie, takie duże wydarzenie i ta premiera o północy była czymś takim wielkim, to chyba była siódma część Gwiezdnych Wojen, czyli Przebudzenie Mocy. Bo pomimo tego, że jestem dosyć młodym człowiekiem, to ja doskonale pamiętam premiery o północy i w moim przypadku takimi filmami były zdecydowanie filmy z serii Harry Potter. W wieku pięciu lat poszedłem z rodzicami na premierę o północy Czary Ognia i to wydarzenie bardzo utkwiło w mojej, mojej pamięci, bo jest to jeden z moich pierwszych świadomych seansów, a dwa, no, że wokół tego wydarzenia było czuć naprawdę specyficzną otoczkę, rangę tego wydarzenia, że nowy film z serii Harry Potter premieruje. Oczywiście w kolejnych latach to się powtarzało, bo byłem na kolejnych premierach o północy, kolejnych filmów z serii Harry Potter i naprawdę świetnie to wspominam. Raz, że nostalgia, a dwa, że naprawdę wokół tych filmów było czuć rangę tego wydarzenia, że to było coś naprawdę wielkiego. A rzeczywiście chyba taką ostatnią dużą premierą o północy była premiera The Force Awakens, czyli już dziesięć lat i też doskonale pamiętam pokaz premierowy filmu w Heliosie o północy, też fani byli poprzebierani, atmosfera była fantastyczna. No i od tego czasu się to wszystko zmieniło, bo już kolejny epizod, czyli The Last Jedi, no nie miał pokazów o północy. Jestem ciekaw, z czego to wynika. Jakoś nigdy się nad tym specjalnie nie zastanawiałem, być może z powodów ekonomicznych, być może też z tego powodu, że tych filmów produkuje się coraz więcej i nie byłoby w ogóle sensu robić pokazów o północy dla wszystkich dużych blockbusterów premierujących co piątek, ponieważ co piątek tak naprawdę wychodzi w dzisiejszych czasach duża premiera kinowa, więc to by nie miało absolutnie żadnego sensu. Ale kto wie, być może przy tych dużych tytułach, tych największych projektach właśnie jak Gwiezdne Wojny, Batman, być może Duna część trzecia, wrócić do tego pomysłu. Naprawdę bym się ucieszył, bo mam dużą nostalgię do, do tych wydarzeń i uważam, że to dawało dodatkowe punkty do, do tego wydarzenia, już po prostu do samego doświadczenia moim zdaniem. A czy wy byliście kiedyś na pokazach o północy? Jakie wspominacie i czy chcecie, żeby powróciły? Oczywiście dajcie znać w komentarzu i trzymajcie się.